Siemanko, z tej strony SpaV i witam was w już drugim odcinku na moim kanale z serii Jestem Freekillem. Jesteśmy oczywiście na serwerze m c s k k f kropka net. To tak, pokażę wam, tutaj mamy nową bazę, bo z tamtej musieliśmy się przenieść, bo, bo ktoś nam się na bańkę skopał. No tutaj trzysta miareczki, enchant i to tyle. I tak, co w tym odcinku będziemy robić? Pójdziemy sobie na pewno na spawna, bo, bo muszę kupić rybki. Rybki na gildię, bo łowić mi się nie chce. Wyłowiłem dwie, dalej już mi się nie chciało. Gdzieś tu mam. W Enderchestie. Pokażę wam, jakie itemy udało nam się zgromadzić. Brakuje nam tylko refhili, no i rybek w sumie. Bo emeraldy to się nakopie szybko. Tak to już wszystko mamy. Więc w następnym odcin- odcinku ju-, ju-, już będzie gildia założona. Mamy już nawet miejsce, gdzie, mm, gdzie możemy założyć tą gildię. Połączę sobie tylko buciki i już lecimy na spawna. Damy sobie tu, tu, okej. Schowamy sobie. Mm, tak. Okay. Tutaj trzeba zabunkrować enchant, żeby nikt nie widział. Yy, złoto, mam trzy złota. Muszę mieć dwadzieścia. Za dwadzieścia będę starał się kupić, albo mniej nawet. W Enderze ile miałem? W Enderze miałem trzynaście, więc trochę jeszcze muszę pokopać. Jeszcze cztery złota trzeba wydrobić. Jedno jest. Zbiera mi czy nie? Nie zbiera. Yy, to tak. Teraz może wam opowiem, jak dodam kolejne osoby. Kolejne osoby do gildii, bo dodałem z trzy osoby, czy cztery grają ze mną tutaj. No na razie jest spoko. I pewnie zapytacie, jak dostać się. Nie będziecie teraz musieli pisać, yy, pisać dlaczego chcecie się dostać lub jakieś podanie. Tylko znowu wchodzicie na fanpage'a mojego Facebooka. Tam będzie post do rekrutacji do kolejnego odcinka. Coś takiego. On będzie przypięty na samej górze i będzie trzeba było napisać jakieś ciekawe pytania, bo będę chciał w kolejnym odcinku zrobić Q and A, więc no kto najba-, najciekawsze pytania napisze na, na Facebooku oczywiście, bo wiele osób wiele pisało na YouTubie, to tego nawet nie czytałem.
Od razu, od razu mówię. No i po prostu piszecie na Facebooku jakieś ciekawe pytania. Ja w następnym odcinku wybiorę sobie znowu z trzy osoby, bo, bo potrzeba po prostu ludzi i trzeba ludzi, aktywnych ludzi, o. Więc jak jesteście aktywni, jeszcze napiszecie ciekawy komentarz, znaczy nie komentarz, Boże, napiszecie ciekawe pytania do Q and A, to macie szansę, macie szansę się dostać. To jest szansa dla was. Nie no, żartuję. Ale oczywiście macie szansę, bo, bo jak macie jakieś ciekawe pytania, no i czas, czas macie nagranie, to, to przyjmę was, no, z chęcią was przyjmę. Będziemy chyba starali się założyć kuba na miejscu innej gildii. Tam już jest z jednej strony bojek i tam platforma wyłożona obsem i drzewkarnia na górze zrobiona. No to jak jest gotowe, to po co mamy się męczyć, nie? Założymy sobie na, na tej gildii, ogarniemy, no i to tyle. No, na razie zrobimy sobie, no tam fosa nie jest jeszcze wykopana, to fosę wykopiemy. No i, no i będziemy ogarniać powoli. Dobra, przepalam już to złoto i, leci, i lecimy do spawna po ryby. Dobra, to widzimy się za chwilę, jak już będę wchodził do netheru, żeby wam nie pokazywać, gdzie jestem. Okej, jestem już na spawnie. O, tutaj się klepią, tutaj jakaś beczułka jest, może wrzucimy kogoś. U. Nie no, żartuję, ja się nie, nie będę się klepał na beczki. Tutaj jakaś ostra klepa tam jest, widzę. Tu na beczkę grają koledzy. Zobaczymy, jak im idzie. Tam jakiś typek chce mnie chyba zaatakować. Ja sobie stanę i zobaczę, jak im idzie. Oni się klepią? A nie, oni się nie klepią. Oni chcą mnie dojeżdżać. To jest takie tam taktyczne Oreo. Pyk, pyk, pyk. Myślałem, że oni się klepią. Chciałem takiego free fraga zgarnąć, podejść do beczki, sklepować. No ale się nie udało. No co zrobić? Dobra, jesteśmy na, na, na spawnie, jakby ktoś nie wiedział. Bierzemy sobie nasze zło, mam przy sobie. Teraz trzeba znaleźć gościa. Co, gdzie on jest? Zobaczymy, co tu dealuje. pięć dwójka. Jakiś ender. Slime. Ile? cztery. jeden, magma cream. Brodaweczka za osiem. Dobra. To ja sobie ogarnę tego typa i zaraz do was wracam. Okej, dealujemy rybki.
Kupujemy, kupujemy. Mm-hmm. Niby... Miałem stack, ale Daro mnie zabił, jestem na spawnie, ale ci. To ci, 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 ci. Hmm, czekamy, czekamy. Wystawiaj, wystawiaj, kolego. Bum, bum, bum. Dobra, no powoli. O, jest, wystawił, wystawił. sześćdziesiąt rybki za dziewiętnaście złotych. Jeszcze mi jedno zostawił, napiszę mu. M S G. Dzięki. M S G M S. Dzięki. Ej, akurat sześćdziesiąt dwie rybki nam sprzedał i mamy dwie. Jest kolejny itemek na gildię, więc będę musiał tych moich ogarnąć, żeby mi refy dali. I emeraldy? Emeraldy to dam sobie, ogar-, ogarnę zaraz. Refy tylko muszę, muszę im nakazać, żeby, żeby mi dali. I będziemy mieli gildię. I w następnym odcinku już, już zobaczycie założenie gildii oraz przy-, przedstawię wam wszystkie osoby, które dodałem do gildii. Będzie ciekawie. To zapraszam. Zapraszam na kolejny odcinek. Trzymajcie się i cześć. Nie zapomnijcie o rekrutacji.